YouTube jest bardzo ważnym podmiotem dla wszystkich twórców, artystów, dla ludzi kreatywnych, ale też dla nas, użytkowników, którzy każdego dnia wyszukujemy na nim różne materiały wideo. Jest to też odrębne środowisko, jeśli chodzi o zagadnienia prawne. Dlatego dobrze je znać, żeby poruszać się po YouTubie legalnie i bezproblemowo. Zapraszam na 7. odcinek z cyklu Save the Music z prawem. Zacznijmy od podstaw. Najważniejszą zasadą na YouTube jest to, że to ta osoba, która udostępnia jakiś materiał wideo albo audio na YouTube, jest odpowiedzialna za zgodność z jego prawem. Czyli możemy udostępniać tylko nasze materiały albo takie, co do których wiemy, że korzystanie z nich jest legalne. Serwis nie odpowiada za naruszenia, dopóki nie dostanie wiadomości o tym, że w jakimś filmie jest naruszone czyjeś prawo autorskie, albo prawo do znaku towarowego, albo dobra osobiste, albo został naruszony regulamin YouTube'a, czy jakiekolwiek inne naruszenie. Żeby zgłosić naruszenie, musimy kliknąć, tam są takie przyciski pod filmem zazwyczaj, gdzie mamy wybór zgłoś naruszenie i możemy wybrać, czy to są prawa autorskie, znaki towarowe i cały formularz, przez który możemy przejść. I wtedy wysyłając takie zgłoszenie dajemy informację do serwisu, doszło do naruszenia, prosimy o to, żeby wideo zostało na przykład zdjęte. I co w takiej sytuacji może zrobić właśnie osoba, której dotyczy to roszczenie? Ona może, i zazwyczaj tak robi, wysyła maila z prośbą o cofnięcie tego roszczenia, cofnięcie zgłoszenia, no argumentując właśnie, dlaczego ma prawo do udostępniania tego typu treści. No jeżeli się nie zgodzimy na to, żeby cofnąć takie zgłoszenie, to taka osoba albo musi się pogodzić z tym, że film zostanie usunięty, albo ma prawo zgłosić tak zwane roszczenie wzajemne. Tylko że zgłaszając roszczenie wzajemne, musi podać wszystkie swoje dane, tak? Bo na YouTubie możemy swój profil nazwać w jakikolwiek sposób, nie musimy się ujawniać, kto jest właścicielem profilu. Natomiast zgłaszając roszczenie wzajemne, trzeba podać swoje imię i nazwisko, adres, adres mailowy i oświadczyć, że te dane są prawdziwe. Więc zgłoszenie roszczenia wzajemnego tak naprawdę daje drugiej stronie, czyli zgłaszającemu naruszenie, gotowy materiał, jeśli chodzi o identyfikację osoby naruszającej prawa. Więc trzeba się liczyć z tym, że taki jest skutek.
Na skutek zgłoszenia naruszenia użytkownik udostępniający film dostaje ostrzeżenie. I te ostrzeżenia mogą być nieprzyjemne, ponieważ 3 takie ostrzeżenia skutkują tym, że kanał może być zamknięty, wszystkie filmy usunięte, a w związku z tym taki użytkownik YouTube'a może stracić wszystkich swoich subskrybentów, cały swój dorobek na YouTubie, więc jest to konsekwencja dość przykra. Ale z drugiej strony zgłoszenie roszczenia wzajemnego skutkuje też z tym, że właśnie osoba, która zgłosiła naruszenie, ma 10 dni na udowodnienie, że poczyniła stosowne kroki na drodze sądowej w celu dochodzenia swoich roszczeń. Jeżeli w ciągu tych 10 dni YouTube nie dostanie potwierdzenia podjęcia takich kroków, wideo wraca z powrotem, ostrzeżenia, które są przyznawane na skutek naruszenia, zgłoszenia naruszenia, ostrzeżenia są cofane i wszystko wraca do stanu pierwotnego. Ten system nazywamy ręcznym zgłaszaniem naruszeń. Natomiast dużo bardziej efektywny jest system automatyczny, tak zwany system Content ID. On nie jest dostępny dla wszystkich. YouTube przyznaje go uznaniowo, wtedy kiedy uważa, że danemu podmiotowi przyda się to narzędzie. A trzeba powiedzieć, że to jest narzędzie bardzo przydatne i właściwie ono służy do zarządzania treśćmi na YouTubie. System Content ID działa automatycznie, to znaczy w momencie, kiedy jakikolwiek wideo jest uploadowane do serwisu, skanuje je i szuka punktów stycznych, szuka analogii. Jeżeli takie znajdzie, następuje Content ID Match i wtedy wysyłana jest automatyczna informacja do uprawnionego, że jakiś materiał wykorzystuje jego prawa. W takiej sytuacji też uprawniony może właśnie automatycznie ustawić, jaka będzie reakcja serwisu. Czy serwis ma usunąć takie wideo, czy ma je monetyzować, czyli włączyć reklamy, z których przychód będzie przekazywany na rzecz uprawnionego, czy na przykład wyłączyć tylko dźwięk w tym wideo, czy zablokować je na urządzeniach mobilnych. To już zależy od reguły, którą wskaże uprawniony. Dlatego mówię, że jest to doskonały system do zarządzania treśćmi. Co może zrobić taka osoba, której film został zablokowany na skutek właśnie Content ID Match? Może zgłosić sprzeciw i wtedy uprawniony ma 30 dni na to, żeby odpowiedzieć. Kiedy może się tak zdarzyć? Na przykład jeżeli w wideo korzystamy z cytatów różnych, czyli przytaczamy cudze utwory, jest to na przykład recenzja albo jest to jakiś film edukacyjny, instruktażowy i może tak być, że w ramach przykładu zamieścimy w nim nagranie jakiejś piosenki. No i wtedy Content ID może nam wyłapać tą zbieżność i zablokować film. No i wtedy właśnie jest ten czas, kiedy możemy zgłosić sprzeciw i wytłumaczyć, że korzystanie odbywa się na podstawie dozwolonego użytku, w związku z tym jest legalne i w związku z tym film powinien zostać odblokowany. No i takie właśnie wytłumaczenia powinny skutkować odblokowaniem filmu i właśnie rozwiązaniem całej sytuacji.
Ważne jest też to, że jeżeli system Content ID wyłapie zbieżność, to nie skutkuje to automatycznie uzyskaniem ostrzeżenia. Ostrzeżenie dopiero dostaje osoba, która wgrała taki film, dopiero wtedy, kiedy zostanie on usunięty, czyli dopiero wtedy, kiedy to Content ID okaże się zasadne z punktu widzenia serwisu i uprawnionego. I to tyle może o zagrożeniach, a teraz przejdźmy do tej przyjemniejszej części, czyli jak twórca może zarabiać na YouTubie, ponieważ jakby jest to narzędzie, które umożliwia monetyzowanie tworzonych przez artystę bądź twórcę treści. W programie partnerskim mogą wziąć udział użytkownicy, którzy zebrali już 1000 subskrypcji swojego kanału oraz tacy, których filmy były oglądane w sumie przez 4000 godzin w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Czyli jak widać, YouTube'owi nie zależy tylko na tym, ile ktoś ma subskrypcji, ale też czy jego content, czy jego materiały przykuwają uwagę. I to jest właściwie najważniejsze. Dlatego ten próg 4000 godzin. Jeżeli dany kanał spełnia te kryteria, może zwrócić się wnioskiem o przystąpienie do programu partnerskiego i na tej podstawie włączyć reklamy i zacząć zarabiać na swoich treściach. W momencie, kiedy tych subskrybentów jest już więcej, otwierają się kolejne możliwości. Można włączyć przycisk Wspieraj kanał, można zacząć sprzedawać swoje produkty i też można w momencie bycia w programie partnerskim otrzymywać przychody z YouTube Premium. Twórca, który zawarł umowę partnerską z YouTube'em, może też otrzymywać tantiemy z ZAiKS-u. Musi tylko właśnie spełniać te kryteria, mieć włączone reklamy, a jego utwory muszą być zgłoszone do ZAiKS-u, to znaczy ZAiKS musi mieć je w swojej bazie, żeby dopasować raporty z YouTube'a do swojej bazy i móc wypłacić te tantiemy. YouTube udostępnia wiele tutoriali, wiele informacji na temat tego, jakie treści mogą być zamieszczane w serwisie, jakie nie mogą. Spójrzmy tutaj na kilka przykładów opisanych w slajdzie. A co może zrobić taki zwykły użytkownik, który tylko wchodzi na YouTube'a i ogląda filmy? Może oczywiście to robić, może korzystać z filmów w ramach dozwolonego użytku prywatnego, w ramach prawa cytatu, natomiast już nie może komercyjnie i poza serwisem na przykład zgrywać za pomocą wszystkich tych narzędzi do przerabiania wideo na YouTube, z YouTube'a na MP3. No to już jest działanie, które jest może nie nielegalne, sprzeczne z ustawą, ale na pewno sprzeczne z regulaminem serwisu, czyli z umową, którą każdy użytkownik zawiera z serwisem.
I to są takie ogólne zasady korzystania z YouTube'a. Mam nadzieję, że teraz będą one bardziej przejrzyste. Zapraszam na kolejne odcinki z serii Save the Music z prawem. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, do polubienia tego filmu, dzielenia się nim z innymi. Do zobaczenia.